Widzowie, wbijajcie też do mnie, będzie u mnie perspektywa. O, siema widzowie, witam w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj wygram sobie w jakąś nową grę na Robloxie.
Tak, będzie perspektywa też z mojego. W sumie na swoim kanale też nagrywam.
No, jesteśmy tu.
I sprzedawamy też sobie punkciki. Chodź, sprzedać punkciki.
Punkciki, dobra, zbieramy punkty, widzowie, zbieramy punkty. Dobra, jesteśmy w ogóle noobem. Dobra, ja sprzedałem punkty i gdzie... A, dobra, idziemy teraz do sklepu. Oczywiście klikamy, widzowie, oczywiście klikamy.
O kurde.
O, a to są zwierzaki, okej. Kupuję peta, kupuję, kupuję jajko. I uwaga, uwaga, klikamy, klikamy, klikamy i dostajemy jakiegoś, dostajemy jakąś świnkę, więc widzowie, dosyć spoko. Tutaj mamy zwierzątka i daje nam dwa i pół, więc chyba git. I teraz mamy więcej. Tu mamy sklep, dobra. Sklepik mamy tutaj. Oczywiście, okej.
Okej. Jakiś rybitki też robi.
Dobra. Um, sklep z sikierami, dobra. piętnaście, piętnaście, dobra. Yo, widzowie, yo, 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 okej. Tu mamy gościa, który ma dwadzieścia parę tysięcy. Ała! Tu można bić? Tu można bić, dobra, ja nikogo nie biję, nie ma opcji. E, może kupmy sobie coś lepszego, coś lepszego.
O, lepszego.
Okej, a drugie kosztuje za czterdzieści pięć. Uhuhu, dobra, widzowie, dosyć spoko gierka. Ej, czy ten typ chciałby zabić? Oby nie, będę bardzo zły. Bardzo, bardzo zdenerwowany i go rozwalę, widzowie. No, rozwalę go. Dobra, idziemy sobie tutaj.
Ile ty masz siły?
Ja mam sto, sto, dwieście w sumie. Ała! Ła! Dobra, widzowie, lecimy do sklepu. Gdzie jest? A tu jest sklep. Dobra, trochę nie ogarniam. Trochę...
Bo ja mam, ja mam, ja mam, ja mam teraz tysiąc siły.
Bardzo nie ogarniam. Tysiak?
No.
Dobra. A ile robisz na, na raz?
sześćdziesiąt sześć.
E, sześćdziesiąt sześć? To ty co masz?
No.
Pokaż, ile ty masz siły.
Dwa tysiące.
A, okej. Ja mam trochę mniej. Ała, ej, typy, zostaw mnie. Ała, można skakać. Uhuhu. Ciekawie. A idę do sklepu, do sklepu.
Klapki zdarzył?
Czemu ja nie, czemu ja tego nie sprzedałem? Widzowie? Tego nie ogarniam coś lekko. Jeśli chcecie w ogóle więcej filmów z tej gry, like i subik ma być, widzowie. pięć lajków, kolejny taki.
No i jeżeli chcecie więcej z tej gry, to ma być like i subik. Robię po sto trzydzieści sześć siły na sekundę, yo! A to dom zabójców. Uuu.
Robię czterdzieści jeden. Yy, P, nagrody, codzienne nagrody.
Można bić!
Ała! No nie!
Uuu, hu, hu. Teraz to... A, tam były jajka. Zwierzaki nadpiszę. Wulkan plus trzysta? Mogę tu wejść?
Uuu. Widzowie, rozwijamy się prędkością światła, widzowie.
A, trzeba tutaj wejść. Chyba tak?
Nie wiem, zaraz zginiemy nawet. Widzowie, nie wiem, czy jest wszystko.
Aha.
Kurde, bo to, bo to nie mam, ja nie mam klejnotów.
Zostałem oszukany.
Skąd ten klejnot się bierze? Uuu, widzowie, widzowie.
Otwieramy jajo, widzowie, drugie.
Wiecie, co chyba robię? Tak.
Uuu, piesek! Dostaliśmy pieska! Jupi! Jupi! O, jaki słaby piesek.
Ta gra w ogóle się nazywa Rapper Legends. Robimy tak, to.
Uuu.
I to. Tak. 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 Dołączyłem do ciebie? Dołączyłem do ciebie.
No.
I teraz widzowie.
A gdzie ty byłeś? Gdzie on był? Czekaj, co? Sklep z klasami. Może innym, ra- może innym razem, widzowie. Trochę drogo, trochę drogo. Zobaczmy sklep. Zobaczmy sklep, może coś będzie fajnego. Hmm.
Może teraz ja.
Dobra.
A nie, mamy tyle siły tylko. Jak to się w ogóle widzowie klejnoty zdobywa, powiedzcie mi to.
Ja to... A dobra, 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 dobra. Wiem, wiem jak, wiem jak.
Jak?
A to a, sekret, sekret. Tu.
O, mam sto osiem klejnotów, a ty ile masz?
sto osiem? Ja mam sto jeden.
No a ty?
Ej, ty.
Jo, to ja mam sto osiem, troszeczkę, troszeczkę cię przeganiam, jeżeli no
Dobra. Spokojnie, widzowie. Przegonimy go. Pum. I mamy prawie dziesięć koła kasy. Teraz mamy dziesięć koła kasy. No i widzowie, tak to się robi, no. Tam jest jakiś boss, widzowie, w ogóle.
Sobie na niego polecimy, widzowie.
No, pewnie zginiemy, ale... Uuu. Uuu. Ile robisz?
Fajna siekiera. Okej, jaką masz siekierę?
Ja mam taką fioletową.
A ja mam taką czerwoniutką.
Dobra. Widzowie, jest git, jest bardzo dobrze.
Ja idę chyba na bossa, chyba idę na bossa.
Wywali się pewnie. Chyba że ten boss nie jest mocny.
No zobaczmy, jakie w ogóle mamy zwierzaczki. Zwierzaczki. Co jest kolejny za sto pięćdziesiąt? A kupimy sobie
A, ogarniam, trzeba mieć taką klasę. Dobra, dobra, dobra.
Okej, mamy kotka.
Okej.
O to co jest?
Lecimy, widzowie. Pyk, pyk, pyk. Klikamy, klikamy, klikamy.
Lecimy na bossa, widzowie! Co mi tam? Ile on ma?
<laughs>
Tylko tysiąc. A bo on ucieka! Bo się mnie boi.
No to po prostu chodzi. Dobra.
A bo nie było pięć po prostu zadajemy, to nieważne, nasza jest
Może poczekajmy sobie trochę. O. Okej.
Tutaj się...
Okej.
Tutaj można! Uuu, fajna ilość klejnotów. Jest widzowie później do odebrania.
Serio?
Tylko to pięć minut, yo! Widzowie, odbierzemy to. Bo ten odcinek nie będzie jakiś krótki. Niszczymy go!
Uuu. Ile robisz na sekundę?
siedemset dwadzieścia siedem.
No mi pety. Pięć koła na sekundę.
Jo, już wiem, jak się zdobywa diamenty!
Zero.
Serio! I to niezłe tysiące! dziesięć tysięcy?
Uuu.
Juuu, widzowie! Pietruh nie ma z nami szans.
A ile robisz na sekundę? Robisz na kliknięcie, znaczy się.
siedemset dwadzieścia siedem.
piętnaście koła, no nie wiem.
piętnaście tysięcy?
No.
A, bo ty to sobie wziąłeś.
Co?
No i teraz po dwa koła robię.
Mm.
Tylko, tylko, tylko pewną ilość diamentów zrobię, masz przesrane.
Jo, dobra, kupujemy coś.
To niedługo, niedługo to widzowie mamy w ogóle.
Dobra.
Chodź tu, chodź tu, chodź tu. Niszczymy go widzowie, niszczymy. Zostajemy siedemnaście tysięcy klejnotów, osiemnaście w sumie. Robimy go widzowie.
pięćdziesiąt koła diaksów, dwadzieścia koła diaksów, widzowie!
Dobra, widzowie, chodzimy. O, zaraz sobie zrobimy ten kolejny rebirth. Kolejny rebirth. Kolejny rebirthik, widzowie. Zaraz wróci. O, już w sumie wleciał.
Mm.
Mordo.
Niezłamana, niezłamana, no to masz teraz przesrane, nie?
No nie wiem, ja zrobiłem rebirth już. <laughs>
Są rebirfy?
No są. I to. Uuu.
Gdzie są rebirfy, widzowie?
Ja nie wiem, gdzie są, nie wiem, nie powiem.
Gdzieś tu powinny być.
O, i takie słabe mam i robię po dziewięćset? <laughs> Widzowie, chyba wiecie, gdzie idę. Mogę tu? Uuu.
Okej, zobaczmy, jakie mam pety, no.
Ja nie mogę, nie, nie przegonisz mnie. Nie przegonisz mnie. Może kiedyś?
czterdzieści jeden koła na sekundę mam. A chyba wiem! Chyba wiem, jak się robi rebirfy! A, już wiem, już wiem, już wiem, już wiem, mam milion w ogóle. A bo to dwa miliony tego, no to... Ha, już mam.
O kurde. Ile? Siedem koła na sekundę, nie? I to jeszcze takie słabe mam. trzysta tysięcy kasy! trzysta tysięcy kasy! To jest powalone, nie? Powalone. Dobra, może kupmy sobie coś. To, to, to jeszcze możemy. I dostajemy trzydzieści jeden tysięcy na sekundę, nie? trzydzieści jeden koła. Powalone, widzowie, moim zdaniem. Moim zdaniem powalone, odklejone.
Kurde, chłop nas przegonił. Ale on nie wie, że my mamy coś, co trzysta pięćdziesiąt pięć koła?
trzysta... Oj, gościu, gościu. Patrz to! pięćdziesiąt sześć koła na sekundę kupuję jajko, ale przecież będzie mocno, mocno. Okej, dobra. Otwieram jakiś ryb jajo, nie?
U, cztery koła, cztery koła dostałem.
O, śluz. Śluz, dobra, śluz może być mocny. Śluz, widzowie, może być mocny. Załóż najlepiej być to... Tak możemy się bawić, widzowie.
Tak możemy się bawić. Teraz to to ma jakikolwiek sens, widzowie. Tyle kaski, sześć milionów kaski w tak krótki moment. No, moim zdaniem, moim zdaniem bardzo git. Moim zdaniem bardzo, bardzo, bardzo git. sto pięćdziesiąt tysięcy, nie? Tu, widzowie, to jest bardzo mocne, widzowie, nie? dwanaście milionów kasy, nie? dwanaście milionów. Się napiję szybko, się napiję.
Uuu, a ja coś sobie przypomniałem. Widzowie.
dziewięć milionów potrzeba. O kurde, jaki ja mam mocne w ogóle, jakie to jest mocne nie potrzeba. W sumie, patrząc na logikę, to nie za dużo potrzebujemy. Jakby dużo potrzebujemy, ale nie aż tak.
Miliony widzowie.
Nie aż tak, widzowie. Pato, trzydzieści trzy miliony. Zaraz będziemy mieli, zaraz będziemy mieli, widzowie. O. Ojej, oj. Kupmy sobie mega dużo. I dostajemy ile? Okej, pół miliona, spoko.
Okej, sto pięć koła, spoko. Okej, spoko. No to jest mało, pięć tysięcy klejnotów to jest mega mało.
Dobra, zbieramy sobie, widzowie, zbieramy sobie dużo.
Ile ty masz, ile ty masz klejnotów?
Ja pięćdziesiąt jeden.
Tylko?
No teraz pięć koła.
No to ja mam dwadzieścia dwa koła.
A ile robisz na se-, a ile robisz na kliknięcie?
Niecałe pół miliona.
A ja mam milion. Wiesz co?
Coś ci powiem.
Co?
Doganiam cię.
No nie wiem, no nie powiedziałby widzowie, on nie wie jeszcze, on nie wie, on nie ogarnia tej gry.
Ogarniam widzowie, ja, ja wiem, co, sto klejnotów. A to jest mało, to jest mało.
Wiesz co, gościu, jakoś mi słabo w tym rebirfie, tak jakoś dziwnie się czuję. Róbmy kolejny rebirth, widzowie. I teraz, teraz to ma jakikolwiek sens, jakby... Come on, widzowie. Come on! Come on, widzowie, come on, come on, come on. Ty jeszcze rebirfu nie zrobiłeś? Kup wszystko. Teraz to mogę. Dobra, lecimy, widzowie.
Okej, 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 okej. Okej, okej. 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 Um, siedemdziesiąt trzy koła na sekundę, kolejny stage. Mocne, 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 bardzo mocne. Ale to aż bardzo mocne, widzowie. A za mocne, no come on, no co tu się odwala, widzowie? My rozwalamy system. Ja... Czy ty masz jakiś stage w ogóle kolejny? Bo jak teraz nie ma stage'a, to możesz się pożegnać, jakby... Zero. No, zrobił stage.
Uuu. Co ja, co ja tu widzę?
Czy chłop dopiero teraz to odkrył?
Gdzie jak się tylko się dostaje? Słabe.
Bardzo słabe, no. Słabiutkie. Bardzo słabiutkie. Bardzo. Ale to bardzo słabe. Okej, teraz klikamy sobie to. Klikamy sobie to. Dobra.
Jeszcze nie wie, on jeszcze nie wie.
O, darmowy obrót, darmowy obrót. Spoko, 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 spoko. Okej. Teleportujemy się. Teraz, gościu, nie ma ze mną najmniejszych szans. Nie ma ze mną najmniejszych szans akurat teraz.
Kurde, nie dogonię go teraz.
Uuu. Ile robisz? Bo ja trzy miliony.
Ja robię czternaście koła tylko.
Co? Tylko? Mogę ci dać w sumie trochę fory. W sumie jeszcze jajka, widzę. Jajka sobie później zostawimy pod koniec. Na koniec się zbliża dużymi krokami, widzowie. On nie ogarnia, widzowie, on tego nie wie. Dobra, widzowie, teraz zbieramy chyba na kolejny rebirth, mi się wydaje, no. Bo tak na maksa zbieramy i będziemy na, na luzie rebirth. O, ale woli, a my atakujemy. W końcu to odkrył, w końcu to odkrył.
Dawno to odkryłem.
No to czemu tego nie używałeś?
No nie, moją siłę dostał, gałgasz.
<laughs>
Ale przynajmniej mogę zrobić coś, czego ty nie będziesz wiedział. Czyli teraz tak, mogę... Mam... Mi...
No ciekawe co. Ciekawe co. Ba...
Dobra, widzowie. Sklep. Patrz, on teraz się ciągle łazi, nie? Jak to dopiero co odkrył. No chodź.
Nie używam tego.
Ela.
Odkryłem coś, czego co nie odkryłeś.
No a co? Że umiesz, do, do, że idziesz do sklepu?
Czasem muszę to.
Idziemy do zwierzaków, widzowie. Kupujemy sobie... Tak. Aha. To kupujemy sobie jedno. Pum, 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 pum.
Ile ja ile potrzebuję?
A jak będzie myślał hasło, to albo co?
Dobra, i niezwykły, taki średni, widzowie, taki średni. A jednak nie, a jednak nie średni, jednak nie średni, jednak bardzo dobry, jeszcze jednak bardzo dobry. No i co, widzowie, to chyba tyle na dzisiejszy odcinek. Jeśli wam się spodobało, zostawcie lajka i suba i... Nara, widzowie.
Nagrywa, ale
Nara.